Jestem Michał z kanału Świat Lego. Zanim przejdziemy do odcinka, tutaj na palcu wyświetlam wam się przycisk do subskrypcji mojego kanału. Wbijajcie też na mojego Instagram. Dzisiaj nie ma żadnego zestawu, ale omówimy nowość firmy LEGO. Jest to Lamborghini Sián FKP 37. Zestaw będzie dostępny na rynku dopiero od 1 czerwca. I zestaw składa się z 3696 elementów. Jest od 18 lat. Kod produktu to 42115. Do opisu modelu. Model jest w skali 1 do 8. Jego wielkość to około 13 cm wysokości, 60 cm długości i 25 cm szerokości. Jest on dużym i wielkim modelem. Jednym z większych modeli. Jest w kolorze limonkowym, zielony, a jak i ma złote, przepiękne felgi. I zawiera również silnik V12 z ośmiobiegową skrzynią biegów i z ruchomym tylnym spoilerem. Ma również unikatowy numer pod maską. Tak jak w modelu w samochodzie Bugatti był taki w zakładce specjalnej na stronie Lego, możemy wpisać ten unikatowy numer i wyskakuje nam potwierdzenie kupna tego modelu i taki papier na rejestrację tego samochodu, który jest bardzo ważny czasami dla kolekcjonerów takich samochodów Lego. Pudełko jest dosyć niepowtarzalne, tak jak to było w innych modelach, jak było to w zestawie Porsche, Bugatti i teraz w Lamborghini. Są to dość nietypowe pudełka, w którym są już bardzo ładnie poukładane klocki w takich specjalnych pudełkach. Jest ono bardzo piękne. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zachęcam Was do następnych filmów. Nie zapomnijcie zostawić też subskrypcji na moim kanale. Więc cześć! Do następnych filmów.